Wystaw rękę przed siebie. Okej, dołóż drugą.
Nie zrobię tego.
To inaczej. Wyprostuj rękę w łokciu. I teraz na razie stoisz stabilnie na nogach, prawda?
Nie, nie stoję właśnie stabilnie. Całe mi się trzęsą nogi.
Jak nie stoisz? Ale to jest tutaj normalne. Jesteśmy na wysokości. Nie jest to dla ciebie sytuacja taka, wiesz, codzienna, nie? Więc to jest...
Nie, nie dam rady. Nie.
Ale spróbuj małymi krokami. Na razie trzymaj tą rękę i patrz, na razie jeszcze nie zabieraj tej ręki od liny, ale tylko puść palce. Zobacz, że staniesz stabilnie. Widzisz?
Nie, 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 nie.
Bo ty się przechylasz do przodu. Spróbuj jeszcze raz. Wyprostuj się i spróbuj teraz jeszcze raz.
Nie, cały się trzęsę. Nie, nie, wracamy się.
Ale to jest normalne, że tutaj się trzęsiesz. To jest sytuacja wysoce stresowa tutaj w koszu, nie? Nie jest to dla ciebie normalne, nie wychodzisz sobie na dachy budynków postać przez jakiś czas. No nie. No więc to jest coś dla ciebie nowego. To normalne, że wiesz, organizm walczy.
Ja mam bardzo duży lęk wysokości, proszę pana.
Ale tutaj dużo osób przychodzi właśnie też z lękiem wysokości, żeby się z nim zmierzyć. Wiesz, tutaj jesteś zabezpieczony. Na początku byłeś ważony, lina jest dobrana, wszystko jest na podwójnych, potrójnych zabezpieczeniach, masz odpowiednią uprzężę, więc jesteś w 100% bezpieczny.
Tak.
Tutaj tak naprawdę cały strach, który masz w tym momencie i odczuwasz, jest w twojej głowie, nie?
Muszę skoczyć.
Więc musisz go po prostu przezwyciężyć. Ale żebyśmy mogli dalej z tym walczyć, to musisz dać tą rękę na kamerę. Więc puść się, tutaj super, zaciśnij mocno obie ręce.
Nie, nie, nie.
Ale już było dobrze, stałeś stabilnie, było ok, oddychaj głęboko. Patrz właśnie w obiektyw kamery albo w horyzont i spróbuj jeszcze raz. Oddychaj głęboko cały czas. Zaciśnij te ręce bardzo mocno. Ok, ja odliczę i cię tylko przechylisz lekko do przodu na prostych nogach, ok? 3, 2, 1, bungee.
A! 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 Kurwa! Ja pierdolę! A! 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 Kurwa! A! Ja pierdolę! Co ja kurwa zrobiłem? Pomocy! O! Dobra, jest zajebiście. O chuj! O chuj! O chuj! Ja chcę już być na miejscu. O Boże!
Oddychaj powoli i głęboko, powoli i głęboko. I na pleckach lądujesz. Gratulacje, pięknie poszło.